Isaac, co tam rysujesz? Isaac, daj mi spojrzeć. Daj mi spojrzeć teraz! Czyli tak o mnie myślisz? Tym dla ciebie jestem? Potworem?
Nie, nie, mamusiu, to tylko...
Po tym, co dla ciebie zrobiłam? Tak mi się odpłacasz? Myślisz, że jestem potworem? Isaac, pokażę ci potwora!
Nie, mamo, nie, proszę!
Jesteś zupełnie jak twój ojciec. Nawet nie mogę na ciebie patrzeć. I jak mogłeś? Jesteś zupełnie jak on! <laughs> Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj.